Hello, hello, hello! Witajcie moje gwiezdne przyjaciółki. Witam Was ponownie na kanale Gwiazda Tarot dla Kobiet. I moje kochane, dzisiaj takie czytanie, którego jeszcze na kanale nie było, to znaczy było wybierz kartę, a dzisiaj chciałabym to ugryźć od strony znaków zodiaku. Więc moje drogie, dzisiaj sobie zobaczymy, co on chce Ci powiedzieć w tej chwili. W momencie, kiedy oglądasz ten film, niezależnie od tego, czy to będzie za miesiąc, czy za rok, czy za <clears throat> 15 lat. I zanim sobie zaczniemy czytanie, zachęcam Was, moje kochane, do subskrybowania. Jeżeli polubicie ten film, to polubcie także cały kanał. Odsubskrybować można zawsze, natomiast niech nasza gwiezdna rodzinka się powiększa. I moje drogie, zaczniemy sobie specjalny tarot, tarot miłosny oraz Wasze ulubione karteczki, czyli karty z wiadomościami. I popatrzymy sobie w ten sposób, że wyciągnę jedną kartę tarota i kilka karteczek i patrzymy na jego znak zodiaku. Ok? Patrzymy na jego znak zodiaku. Jeżeli nie znasz jego znaku zodiaku, to zapraszam Cię tutaj na playlistę całą sobie przejrzyj, dlatego że tam jest wiele właśnie czytań. Wybierz kartę. O, na przykład dla tych osób, które nie znają znaku zodiaku osoby, o którą pytają. Znaki zodiaku będą się pojawiały tu, tak żeby było wygodniej, lepiej, fajniej. I zaczynamy sobie. Co on chce Ci powiedzieć w tej chwili, jeżeli jest baranem? Co chce Ci powiedzieć w tej chwili, jeżeli jest baranem? Dobrze. Popatrzmy sobie. Przybędę do Ciebie szybko w ósemce buław, więc myślę, że chcę się z Tobą skontaktować. Chcę do Ciebie przyjechać, chcę Cię zobaczyć. Myśli o tym, a zobaczmy, co dalej. Jeżeli on jest baranem, to co on chce Ci powiedzieć? Nie spieszy mi się do ślubu. Nie ma nikogo innego, z kim wolałbym być. Gubię się w Twoich oczach, serce bije mi szybciej. Patrzmy jeszcze dalej. Czekajcie, już wyciągam następne karteczki. Dobra, zrobimy sobie jeszcze z tych. Co on chce Ci powiedzieć, jeżeli jest baranem?
To była moja wina, ale obwiniłem ciebie. Żałuję, że nie traktowałem cię lepiej. I wiem, że odwracałem głowę od twojego bólu. Moje kochane, to jest wiadomość dla Was od barana. Możecie sobie wybrać albo grupę niebieską, albo grupę kolorową, albo obydwie grupy, jak wolicie, bo tak to zawsze wygląda dobrze. Ok. Co on chce Ci powiedzieć, jeżeli jest bykiem? Zaraz sobie popatrzymy. Moje piękne. Co on chce Ci powiedzieć, jeżeli jest bykiem? Byk. To, co jest między nami, nigdy się nie skończy. Więc dobrze, mamy to. I teraz możecie sobie wybrać albo grupę niebieską, albo grupę kolorową, albo obydwie grupy. Zobaczycie, co do Was pasuje, co z Wami rezonuje, co poczujecie, że rezonuje z Wami. Chcecie pocałować? Idziesz w to za mocno i za szybko. Jesteś dla mnie wszystkim. I popatrzmy na grupę kolorową. Co on chce Ci powiedzieć, jeżeli jest bykiem? Kocham Cię bezwarunkowo. Szukałem Ciebie wszędzie. Chciałbym podzielić się z Tobą dobrą wiadomością. Czyli takie wiadomości dla Was od pana byka. Idziemy dalej, moje kochane. Po byczku będzie z pewnością bliźniaczek. Więc popatrzmy na bliźniaka. Co bliźniak chce Ci powiedzieć? Co bliźniak chce Ci powiedzieć?
Dobra. Jeżeli on jest bliźniakiem, nie jestem pewny, jaką podjąć decyzję. I teraz, moje kochane, wybierzcie, czy karty niebieskie, czy kolorowe w odpowiedzi, a może dwie grupy będą z Wami rezonowały. Zaraz zobaczymy. O, jak się posypały. Planuję wkrótce się skontaktować. Musimy szczerze pogadać. Związki mnie przerażają. To jest grupa niebieska. Grupa kolorowa. Dobrze. Coś mnie do ciebie przyciąga. Ukrywałem, kim naprawdę jestem. Pamiętam wszystkie szczegóły tego dnia. Więc takie są wiadomości dla Was od pana bliźniaka albo pani, w zależności od tego, kogo pytacie, o kogo pytacie. I przechodzimy sobie w takim razie do raczka. Gdzie mam moje raczki? Dobrze, tutaj. Co on chce ci powiedzieć, jeżeli jest rakiem? Co on chce ci powiedzieć, jeżeli jest rakiem? To moja prawda, czyli wchodzi w nam energię, może nawet udowadniania czegoś. Wybierzcie teraz, czy chcecie właśnie tą wiadomość z niebieskiej grupy, czy z kolorowej. Grupa niebieska. Sprawiasz, że czuję się bezpiecznie. Jesteśmy dla siebie toksyczni. Mam wątpliwości co do nas. I grupa kolorowa. O, tutaj nam się coś zawinęło, poczekajcie. Dobra.
Byliśmy za młodzi. Będziemy znowu razem. Chcę być kimś więcej niż przyjacielem. Więc wybierzcie, czy z wami rezonuje niebieska, czy kolorowa, albo dwie mogą rezonować. I to jest wiadomość od pana Raczka. Pan Raczek. No to teraz idziemy do Lewsia. Pan Lew. Popatrzmy, co chciałby powiedzieć ci pan Lew. Co chciałby ci powiedzieć pan Lew? Co by ci chciał powiedzieć pan Lew? Jak możemy dokonać pozytywnej zmiany? No, czyli tutaj jest karta chęci zmiany i zobaczmy sobie w takim razie, co on chce ci powiedzieć, jeżeli jest lwem. Tutaj do wyboru grupa niebieska albo grupa, dobra, albo zostawmy je, kolorowa. W niebieskiej grupie, moje kochane, cóż tutaj mamy? Powiem ci to, co chcesz usłyszeć. Czekam, aż powiesz, co o mnie myślisz, zanim powiem ci prawdę. Mówię o tobie przyjaciołom. Więc to jest grupa niebieska, a w grupie kolorowej, jeżeli wybrałyście grupę kolorową, to jak powtarzam, mogą z wami rezonować dwie grupy, więc... A w grupie kolorowej czas bym się uleczył. Czuję, że odchodzisz ode mnie. Żałuję, że cię okłamałem. Oczywiście mogą z wami rezonować obydwie grupy, ale być może tylko jedna, albo niebieska, albo kolorowa. I lecimy sobie dalej. To była wiadomość od pana Lwa, więc teraz popatrzmy na pana Pannę. Pan Panna, co on chce ci powiedzieć teraz?
Popatrzmy. Harmonia wraca. Dobra. I do wyboru grupa niebieska z wiadomościami, kochane. Oj, jakie wiedźmy tutaj się zebrały, aż karty lecą. Zobaczmy, co w grupie niebieskiej. Zobaczmy, co w grupie niebieskiej. Co on chce ci powiedzieć. Jestem tchórzem. Jesteśmy dla siebie toksyczni. Jesteś dla mnie wszystkim. To jest grupa niebieska. Grupa kolorowa, dziewczyny. Grupa kolorowa. Staję się lepszą osobą. Żałuję, że cię okłamałem. Straciłam głowę na chwilę. To jest to, co chce wam powiedzieć pan, panna. I idziemy do kolejnego znaku. Kolejnym znakiem będzie waga. Waga, waga, waga. Co chce powiedzieć pan Waga? I teraz, dziewczyny, słuchajcie, muszę zanurkować. Bo to, co chce powiedzieć pan Waga, wylądowało na podłodze. Ale nic, poradzimy sobie. Poradzimy sobie. Warto było się schylić, moje drogie. Warto było zanurkować pod stół. I bo mamy tutaj sprawię, że będziesz moja. W asie buław, więc cudnie. Dobra, grupa niebieska. Są zawsze dwie grupy do wyboru. Albo niebieska, albo kolorowa. W grupie niebieskiej. Co on chce ci powiedzieć?
Pan Waga. Mam wątpliwości co do nas. Jesteś piękna. Nie umiem pięknie mówić. A w grupie kolorowej? W grupie kolorowej znów chcę się tak czuć. Wiem, że przekroczyłem granicę. Szukałem ciebie wszędzie. Więc taka jest wiadomość od pana Wagi dla Was. Idziemy w takim razie do pana Skorpiona i zobaczymy, co Skorpion chce Ci powiedzieć. Popatrzmy. O, to chciało wyjść. Nie jestem pewny, jaką podjąć decyzję. I dziewczyny, jak zwykle do wyboru dwie grupki. Grupa niebieska. Popatrzmy. Chociaż mogą oczywiście rezonować dwie z Wami. Ale grupa niebieska. Co w grupie niebieskiej? Nie ma nikogo z innego, z kim wolałbym być. Jestem głodny uwagi. Używam Cię jako swojej ucieczki. I grupa kolorowa. Co w grupie kolorowej mamy? Tutaj. Czekam na znak od Ciebie. Zaczynam rozumieć nasz związek.
Nie mogłem pozwolić, byś zbliżyła się do mnie. Więc możecie wybrać albo grupkę niebieską, albo czerwoną, albo obie z wami rezonują. No, wy to wiecie, czujecie najmocniej, prawda? Dobra. To jest wiadomość od pana Skorpiona. Dobrze. Poczekajcie, poczekajcie. Dobra. A teraz co będzie? Po Skorpioniku, jak rozumiem, będzie pan Strzelczyk. Pan Strzelec, już go szukam. O, jest tu, dobra. Więc co chciałby powiedzieć ci pan Strzelec? Co chciałby powiedzieć ci pan Strzelec? Widzę cię jako moją żonę. <laughs> Czyli on czuje doskonale, że mogłabyś być jego żoną. Jest idealną kandydatką na to. I teraz tak, w grupie niebieskiej, moje kochane, co tutaj mamy? Grupa niebieska. Co on by chciał ci powiedzieć? Idziesz w to za mocno i za szybko. To koniec. Koniec czegoś, niekoniecznie waszej relacji. No, koniec jakiegoś trudnego czasu też może być. Nasza miłość jest jak bajka. I grupa kolorowa. Nie mogę przestać o tobie myśleć. Jestem wdzięczny za duchową lekcję. Zagubiłem się przez chwilę. Więc wybierzcie, czy grupa niebieska, czy kolorowa, czy może dwie wam odpowiadają. To jest wiadomość od pana Strzelczyka. Więc zobaczmy, co chce wam powiedzieć pan Koziorożec. Koziorożec. O, jest tutaj, dobra. Jeżeli on jest koziorożcem, to co chcę ci powiedzieć?
Pan Koziorożec. Muszę stać przy swoim, czyli tak jakby musiał się bronić. W grupie niebieskiej, moje kochane, do wyboru są dwie grupki, albo niebieska, albo kolorowa. Chociaż mogą rezonować z Wami dwie grupy. Więc w grupie niebieskiej, co on chce Ci powiedzieć? Chcę się Tobą opiekować. Nie ma dla nas przyszłości. Czuję, że Cię tracę. To w grupie niebieskiej. W grupie kolorowej. Nie jestem dostępny. Oj. Wait. Kocham Cię. Poznanie prawdy spowodowało, że rozpadłem się na kawałki. To w grupie kolorowej i taka jest wiadomość od pana Koziorożca. Albo z Wami rezonuje niebieska, albo czerwona, albo obydwie. Dobra. Idziemy do pana Wodnika. Pan Wodnik. Dobrze. Co chce Ci powiedzieć pan Wodnik? A teraz widzę wszystko wyraźnie. I dalej, w grupie niebieskiej, moje kochane. W grupie niebieskiej, co chcę Ci powiedzieć? Nigdy wcześniej tak się nie czułem. Nasza relacja wzbudza wiele zamieszania. Mówię o Tobie przyjaciołom.
W grupie czerwonej, kolorowej, w grupie kolorowej teraz patrzymy. Uciekam w pracę, by zapomnieć o tobie. Znów chcę się tak czuć. Samo bycie przy tobie jest obezwładniające. Więc wybierzcie, która grupka z wami rezonuje. Mogą obie, a może tylko niebieska, albo tylko kolorowa. I lecimy dalej. To była wiadomość od pana wodnika, więc teraz wiadomość od pana rybki. Rybki. Gdzie są rybki? O, tutaj, dobra. Co chce ci powiedzieć pan ryba, jeżeli on jest rybą? Zobaczcie, co nam tutaj wypadło. Wypadła nam karta miłości, zakochania, zauroczenia. Zacznijmy albo te relacje, albo zacznijmy od nowa. Dobrze. I w grupie niebieskiej wiadomość od rybki dla ciebie jest... Już popatrzmy. Co chce ci powiedzieć pan rybeczka? Jesteś spełnieniem moich marzeń. To tylko zabawa. Mówię o tobie przyjaciołom. I moje drogie, w grupie kolorowej zaczynam rozumieć nasz związek. Staję się lepszą osobą. Mam nadzieję, że wybaczysz mi pewnego dnia. To jest wiadomość od pana Rybki. Moje drogie, jeżeli podoba Wam się takie czytanie właśnie ze znakami zodiaku, to zostawcie komentarz, łapkę w górę, zapraszam do subskrypcji i tutaj macie więcej filmów o miłości. Może tam coś ciekawego znajdziecie. Buziakuję, do następnego. Pa!